Niektórzy twierdzą, że poziom kobiet w wioślarstwie jest niższy niż u mężczyzn i że to jest męski sport, a nie damski, że ich złoto jest bardziej wartościowe niż kobiet. To słyszałam takie zdania.
Może to takie troszeczkę przyziemne, ale klub, w którym się zapisałem i zacząłem trenować, był bardzo blisko mojego domu. <laughs> Więc to jest, no, tak jak mówię, przyziemny początek tego wszystkiego, natomiast bardzo szybko się zakochałem w tym sporcie. Bardzo mi się on spodobał od najmłodszych lat, od razu tam zostałem, więc dlatego ten sport.
Z tym sportem jestem związana od małego, wiedząc, że moi rodzice trenowali. Zawsze też miałam z tyłu głowy, że może ja też do tego się nadaję, ale byłam młoda i takie pomysły pojawiały się tylko, ale nie były celem. Pierwszy raz miałam styczność z ergometrem wioślarskim, jak miałam około 7-8 lat, gdzie mama zabrała mnie na piknik olimpijski i powiedziała, no córcia, dawaj, spróbuj, przepłyń się tam z dziewczynami innymi, rywalkami w takim samym wieku. Byłam druga, nie mając w ogóle wiedzy, co to jest za maszyna. No dobrze, było fajnie, dziękuję. Potem kilka lat później, szósta klasa podstawówki, pojawił się WF-ista, były wioślarz, który przywiózł na naszą wioskę, bo ja pochodzę ze wsi, na naszą wioskę do szkoły ergometr wioślarski, czyli to samo urządzenie, co już ja poznałam wcześniej. Zrobił nam takie mini wyścigi szkolne, najpierw klasowe, szkolne. Okazało się, że jestem nawet szybsza od wielu chłopaków, kolegów z klasy, z szkoły. I tu był pomysł już, czy czasami nie dać mnie do klubu już wtedy. No ale moi rodzice wiedzieli, jaki to sport, że to jest ciężki sport i nie chcieli mnie tak szybko na głęboką wodę wyprowadzać, więc ten pomysł po prostu poszedł na bok. Poszłam do gimnazjum, świetnie się bawiłam, świetnie się uczyłam. W trzeciej klasie gimnazjum telefon, czy może się nie zastanowiliście, może jednak córka pójdzie do klubu wioślarskiego. Co ona tam robi? Coś się rusza, czy nie? No na WF-ie miałam czwórkę na przykład, bo moja koordynacja nie jest ruchowa, znaczy nie była dobra. Moja WF-istka nigdzie nie widziała we mnie żadnych tam talentu, żadnego lekkoatletycznego i zaczęłam chodzić na treningi wioślarskie w dosyć właśnie późnym wieku.
Okazało się, że jestem dobra, nawet bardzo dobra. Od razu pojechałam na obóz, jeden, drugi, trzeci, zimowy, letni, potem na łódkę. I okazało się, że no super, schodzę na wodę i nawet nie trzeba za dużo robić, tylko trzeba pracować nad siłą i techniką. <laughs> I tak się zaczęła moja kariera, bo spodobało mi się to, byłam w tym dobra i tak już mija 11 lat. Mój klub jest przy rzece, przy Wiśle. Na nim się uczyłam pływać na jedynce, więc zaczęłam od bardzo ciężkiego poziomu z wiedzy teraz seniorskiej, bo to jest bardzo rwąca rzeka, są prądy, które ciągną wiosła w dół, gdzie na jeziorze jest łatwiej i na jeziorze można to opanować, można opanować technikę, gdzie tego zabrakło wcześniej. I dlatego może mi się na jedynce pływa dobrze, bo nauczyłam się w trudnych wodach pływać na niej. Ale potem pojawiła się czwórka i na czwórce jest inna dynamika i tam trzeba przyłożyć trochę siły. I to jest całkiem inne odczucia, całkiem inne emocje. Tam jest się w zespole, w grupie, jest raźniej, jest więcej emocji, a na jedynce jest tak łagodniej, spokojniej i można zostać samemu ze swoimi myślami. Pływa mi się i w czwórce, i w jedynce bardzo dobrze. Czuję się i tu, i tu jak ryba w wodzie. <laughs>
Jeśli chodzi o wioślarstwo, to najlepiej pływa nam się w Wałczu, bo tam mamy swoje zaplecze, swoją bazę treningową, więc tam pływa nam się najlepiej. Ale ucieknę trochę do swoich jakby marzeń i innego rodzaju odpoczynku. Bardzo fajnie pływa się na Adriatyku, gdzie są bardzo fajne wiatry i fale. Można trochę pożeglować. Tak, zdecydowanie. Jednak mimo tego, że na osadzie jesteśmy razem i tam to jest oczywiste, że musimy być synchronizowani, to też staramy się wspierać już poza treningiem, poza takimi godzinami naszej, powiedzmy, pracy. Tam też musimy jakby sobie pomagać, czyli ta synchronizacja w trochę inny sposób, ale nam pomaga na lądzie poza treningami.
Pływam na czwórce podwójnej z samymi kobietami. Wiadomo, że musimy się dogadywać, ale myślę, że mieć jednolite myśli, bo nasze dobre stosunki przyjacielskie wpływają na zaufanie, które jest potrzebne potem do szybszego płynięcia łódki. Że to wpływa jednak na całą atmosferę. I potem można czerpać przyjemność tylko z tego, co się robi.